Dzień dobry Państwu. Gdy Daniele De Rossi został tymczasowym trenerem AS Romy po zwolnieniu Jose Mourinho, to wszystkim wydawało się, że raczej, no właśnie, to będzie opcja tymczasowa, że po sezonie obejmie Romę ktoś bardziej doświadczony, ktoś, kto będzie w stanie wycisnąć z tej drużyny maksa. Natomiast jak się okazało, taką osobą był Daniele De Rossi i już na etapie kwietnia AS Roma potwierdziła, że zostanie on trenerem Romy na stałe, że będzie on prowadził Giallorossich przez kolejny sezon. Zresztą nic dziwnego, bo Daniele De Rossi wykonuje świetną robotę w Rzymie i właśnie o tym w tym filmie. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym materiale o tym, jak Daniele De Rossi odmienił AS Romę. Na samym wstępie prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców i subskrybujcie kanał Futbolowy Świat, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Zacznijmy może od tego ostatniego spotkania, dwumecz z Milanem wygrany przez Giallorossich, dzięki czemu drużyna Daniele De Rossiego zameldowała się w półfinale Ligi Europy. Moim zdaniem Daniele De Rossi w tym dwumeczu taktycznie zmiażdżył Stefano Pioliego. Gdy popatrzymy sobie na to pierwsze spotkanie, Roma potrafiła zdominować Milan na przestrzeni 65-70 minut na San Siro. To było raczej przed meczem nie do pomyślenia, a to udało się Daniele De Rossiemu. Później przyszedł nieco słabszy moment, którego jednak Milan nie potrafił wykorzystać. W rewanżu na Olimpico Roma bardzo mocno weszła w to spotkanie. Od razu zdobyła dwie bramki, przejęła kontrolę nad meczem i przede wszystkim miała inicjatywę w tym spotkaniu. Milan na samym początku nie miał nic do powiedzenia. Zmienić losy tego spotkania mogła czerwona kartka Zekiego Celika, którą Turek obejrzał w okolicach 30 minuty. Ja akurat nie miałem tutaj żadnych wątpliwości, moim zdaniem to jest czerwona kartka i po prostu nierozmyślne zachowanie bocznego defensora Romy. I często jest tak, że jeśli drużyna otrzymuje czerwoną kartkę, to mental się po prostu sypie. Drużyna nie jest w stanie się pozbierać, pozostawiają oni dużo przestrzeni w defensywie, nie potrafią wyjść z żadną akcją w ofensywie. Natomiast nie w przypadku Romy. I było to widać idealnie w tym spotkaniu. Roma nie pozostawiała w defensywie żadnych przestrzeni Milanowi. Świetnie utrzymywała się przy piłce, mogła wychodzić z kontratakami. To też czyniła drużyna Daniele De Rossiego. Często zagrywała pod faul, kradła cenne kolejne sekundy. Może to nie był piękny futbol, natomiast bardzo skuteczny, bardzo mądry i bardzo przemyślany. Pomimo tego, że Milan był częściej przy piłce, Roma moim zdaniem miała kontrolę nad tym meczem. Roma zagrała w bardzo mądry i przemyślany sposób, natomiast trzeba też powiedzieć słówko o Milanie, który zagrał bardzo jednowymiarowo i nie potrafił w żaden sposób zaskoczyć drużyny Daniele De Rossiego. Tylko i wyłącznie Gabbia w końcówce zdobył bramkę, która dała jeszcze taki wiatr w żagle drużynie z Mediolanu, natomiast moim zdaniem ta bramka padła troszeczkę za późno, aby myśleć o awansie do półfinału. No i też jedna ważna statystyka. Expected goals. Roma pomimo tego, że od 30 minuty grała w 10, wypracowała sobie wyższe expected goals od Milanu w tym spotkaniu, a przecież to drużyna gości goniła wynik w tym meczu. Moim zdaniem zupełnie zasłużony awans AS Romy. Generalnie Daniele De Rossi świetnie punktuje jako trener Romy. 17 spotkań, 12 zwycięstw, 3 remisy i zaledwie dwie porażki. Gdy spojrzymy sobie na te dwie porażki, jest to przegrana z Interem, liderem Serie A Drużyną, która zmierza po Scudetto, po całkiem zaciętym widowisku notabene, i też porażka z Brighton 1-0 na wyjeździe w Anglii, po tym jak drużyna Daniele De Rossiego wygrała u siebie 4-0, więc ta porażka i tak dała im awans do kolejnej rundy Ligi Europy. Średnio 2,29 punkta na spotkanie, w tym zwycięstwo 4-0 z Brighton De Zerbiego, również zwycięstwo w derbach Rzymu i dwie wygrane z Milanem w Lidze Europy. Aby znaleźć trenera Romy, który w tych 17 pierwszych meczach punktował lepiej od Daniele De Rossiego, trzeba cofnąć się do 2013 roku i wymarzonego startu w lidze Rudiego Garcia, 10 zwycięstw z rzędu, troszeczkę czasu minęło. Poprawiło się więc zdecydowanie punktowanie, a dlaczego ono się poprawiło? Między innymi przez skuteczność, która pod Daniele De Rossim w Romie jest po prostu niebywała. 37 bramek przy expected goals wynoszącym 23,20. Nieprawdopodobna skuteczność, nieprawdopodobne liczby dla porównania. Roma Jose Mourinho też ten współczynnik miała na plus, natomiast tam różnica aż tak duża nie jest, 46 bramek w tym sezonie przy expected goals 40,11 też na plus, o czym wspominałem przed chwilą, natomiast ta różnica za Daniele De Rossiego jest zdecydowanie wyższa i widać, że ta skuteczność jest po prostu lepsza. I kolejne pytanie, skąd bierze się ta skuteczność? Myślę, że ważną składową są przede wszystkim umiejętności piłkarskie, a te za kadencji Daniele De Rossiego po prostu poszły do góry. Jak podkreśla sam Lorenzo Pellegrini, kapitan Giallorossich, każdy piłkarz Romy względem tego poprzedniego roku poczynił progres. I myślę, że nie tylko i wyłącznie ten piłkarski, ale również mentalny, bo mental Roma ma na najwyższym poziomie. I myślę, że najlepszym dowodem na to, jak dobre nastroje panują w tej drużynie, jak silna ta ekipa jest mentalnie, są słowa samych piłkarzy na temat Daniele De Rossiego. Pellegrini. Cieszymy się, że Daniele De Rossi jest naszym trenerem. Moglibyśmy pójść za nim w ogień. Trener chce nam wpoić mentalność charakterystyczną dla takich drużyn jak Real Madryt. Celik. De Rossi dał nam dobrą energię. Jesteśmy z nim szczęśliwi. Smalling. De Rossi ma niesamowity wpływ na drużynę. On zmienił naszą sytuację. Dybala świetnie współpracuje mi się z Daniele De Rossim, a sam De Rossi cały czas podkreśla, że jest dumny z bycia trenerem tej drużyny. I mógłbym wam tak cytować w nieskończoność, ze względu na to, że te cytaty, które wam właśnie przedstawiłem, są to wypowiedzi tylko i wyłącznie z ostatniego tygodnia. I to te wybrane, bo było ich znacznie więcej. Dzięki temu mentalowi piłkarze Romy są w stanie unosić się na wyżyny swoich możliwości. Piłkarsko prezentują się bardzo dobrze. Odbudował się Lorenzo Pellegrini, Daniele De Rossi zbudował Mile Svilara. Do tego Manciniego nie przypominam sobie w takiej dyspozycji i tak na dobrą sprawę mógłbym wymieniać i wymieniać, bo tych przykładów jest po prostu więcej. Tak jak powiedział Lorenzo Pellegrini, każdy z tych piłkarzy względem poprzedniego roku zanotował progres. Porównując Romę Jose Mourinho a Romę Daniele De Rossiego, trzeba przyznać, że nowy szkoleniowiec Giallorossich jest po prostu zdecydowanie bardziej elastyczny taktycznie. Jose Mourinho zawsze uparcie stawiał na formację 3-4-2-1, nawet w momencie, w którym nie miał do dyspozycji trzech nominalnych środkowych obrońców i oglądaliśmy takie historie jak chociażby Nikola Zalewski grający jako półlewy stoper, czy też Eduardo Bove cofający się właśnie do defensywy jako jeden z tej trójki stoperów. Natomiast Daniele De Rossi jest zdecydowanie bardziej elastyczny taktycznie, potrafi dostosować się do tego, co oferuje mu drużyna, jak wygląda sytuacja kadrowa. Za tej kadencji właśnie w Romie Daniele De Rossi już skorzystał z takich formacji jak 4-4-1-1, 3-5-2, 4-3-3, 4-1-3-2 czy 4-2-3-1. Oczywiście zdarza mu się czasami przekombinować, natomiast zdecydowanie bardziej Daniele De Rossi jest w stanie dostosować się do tego, co się dzieje w drużynie, do tego, co się dzieje na boisku, jest w stanie zareagować, czego brakowało troszeczkę za kadencji Jose Mourinho. Odnoszę też wrażenie, że wreszcie wykorzystywany jest potencjał tych zawodników, których Roma posiada. Gdy spojrzymy sobie na nazwiska, są to tacy piłkarze jak Lukaku, Dybala, Cristante, Paredes, Mancini, Smalling. Są to piłkarze, którzy mają naprawdę uznane nazwiska w świecie futbolu i odnoszę wrażenie, że Jose Mourinho nie był w stanie wykorzystać ich potencjału, a czyni to Daniele De Rossi przy okazji prezentując całkiem niezły dla oka futbol. Oczywiście nie zawsze czasem sytuacja zmusza Giallorossich do cofnięcia się, jak w tym meczu z Milanem, natomiast zwykle jest to piłka ofensywna, jest to zwykle bardzo ciekawy dla oka futbol, który po prostu lepiej się ogląda względem tej drużyny Jose Mourinho. Oczywiście Romie zdarzają się słabsze mecze. Daniele De Rossi nie jest jeszcze trenerem idealnym, czasem zdarza mu się przekombinować, czasem nie trafi ze składem, natomiast trzeba przyznać, że to wejście do Romy jest po prostu spektakularne. Gdy popatrzymy sobie na pierwszą samodzielną pracę Daniele De Rossiego, na tą kadencję w Spal, no to przeskok jest po prostu ogromny. Wtedy też poprowadził Spal w 17 spotkaniach, na tym zakończył tam swoją karierę. 17 meczów, średnia punktowa 0,88 w Romie, 17 meczów 2,29. Ogromna różnica, ogromny progres. Daniele De Rossi po prostu się rozwinął. Oczywiście terminarz sprzyjający nie jest, bo w nim między innymi Bologna, Napoli, dwa razy Bayer, Juventus oraz Atalanta i do tego dokończenie meczu z Udinese. Natomiast kto inny jak nie Daniele De Rossi ma wprowadzić Romę do Ligi Mistrzów. Roma dwukrotnie ostatnio pokonała Milan, pokonała też Lazio w derbach Rzymu, zwyciężyła z Brighton Roberto De Zerbiego aż 4-0 na Stadio Olimpico. Roma Daniele De Rossiego potrafi wygrywać wielkie mecze, ostatnio to potwierdziła i myślę, że w tych najbliższych kilku meczach Roma bez szans nie jest. I myślę też, że w niektórych z nich jest nawet faworytem. Daniele De Rossi więc kompletnie odmienił AS Romę. Czy doprowadzi ją do Ligi Mistrzów? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Moim zdaniem szanse są całkiem spore ze względu na to, że oczywiście Roma rywalizuje na dwóch frontach o tą Ligę Mistrzów, bo w Lidze Europy ma szansę na zwycięstwo i w Serie A ma szansę na załapanie się do czołówki, więc to miejsce w Lidze Mistrzów jest całkiem możliwe, w szczególności patrząc, jak gra AS Roma Daniele De Rossiego. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał Futbolowy Świat, dzięki temu bardzo mi pomożecie. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, miłego dnia życzę.